Witajcie. Dzisiaj dość nietypowo. Za kilka dni wybieram się do Rumunii. E, Jak część z Was e, mnie pytała, jak przygotowywuję motocykl, jak się pakuję, co zabieram i jak wyposażam swoją S C sześćdziesiąt cztery. Powiem, co dołożyłem może do niej. A więc tak, no uchwyt na, e, na telefon. Używam go tylko sporadycznie. E, następnie gniazdo zapalniczki, a podwójne U S B. Też można podłączyć jakiś powerbank podczas jazdy, e, lub coś takiego. E, do tego tutaj w środku taki widzicie, e, pilot. To jest pilocik od Insta trzysta sześćdziesiąt, e, która też będzie zamontowana, mam nadzieję, bo jeszcze jest w serwisie, chociaż już zapowiadali, że powinna wrócić. E, następnie tutaj mamy pilot od, e, GoPro, używam GoPro osiem. I jeszcze tu jest wyżej zamontowany TomTom Rider pięćset, pięćset pięćdziesiąt. Całość jest zamontowana na takim zmyślnym, e, uchwycie. Tutaj może będzie lepiej to, to widać. E, który wykonał mi na zamówienie kolega, kolega z forum. Kierownica jest podniesiona, są założone, e, risery, żebym miał troszkę lepszą, lepszą pozycję. E, kufry do Hondy mam oryginalne hondowskie. Bardzo fajne kuferki, chociaż nie są za bardzo, e, za bardzo pojemne. To są dwa, dwa boczne, do nich mam także torby, które za chwileczkę Wam pokażę. No i G V, V czterdzieści sześć bodajże, czy V czterdzieści siedem, już nie pamiętam. V czterdzieści sześć, dobrze mówiłem. E, z bagażnikiem, na który pójdzie jeszcze torba, torba Louisa. Tutaj przy kufrach, e, mam jeszcze kamerę, e, Olympusa, mm, która będzie wymiennie mocowana z Instą właśnie. Jest ona przymocowana w ten sposób. Nie mogę jej za bardzo wysuwać, dlatego że, e, jak wysunę kijek, to bardzo robi się chybotliwa i nie ma praktycznie stabilizacji. Odnośnie toreb, to używam takiej torby firmy Bagtex, chyba tak to się czyta. E, dosyć taka fajna, e, fajna torba, wodoodporna. Są dwie do tych kufrów, one są właśnie, e, dedykowane do tych kufrów Hondy oryginalnych.
Się działa. Troszkę mi ciężko jedną ręką to odbezpieczyć. Dobra. I to jest taka torba, tak jak widzicie, pasuje naprawdę idealnie w kufer. Kufer nie jest jakoś to mocno głęboki, ale torba świetnie na nim siedzi. Do tego używam jeszcze tankbaga Givi, to jest model Extreme piętnaście L T. Tankbag bardzo fajny, mm, oczywiście na tanklocka. Jak tu mamy w środeczku? Tu możemy sobie ściągnąć coś tam, tak. Jest jeszcze na, na dokumenty taka torebka wodoodporna, to jest w zestawie. Tak to wygląda. No nie jest za jakiś za bardzo pojemny, jest piętnaście litrów, piętnastolitrowy, ale powiem Wam, że tak jak na sprzęt taki wideo, do, a do tego go głównie używam, no to jest jak najbardziej ok. Tutaj jest jedna kieszonka i z drugiej strony jest kieszonka taka sama. Jest do tego jeszcze pokrowiec wodoodporny. Jak widzicie, mam tutaj dostęp dalej do wszystkich e, pilotów, <laughs> znaczy do pilota od Insty. Może już nie jest tak wygodnie z tankbagiem, ale jednak się, e, się da tego używać. Aha, tu jeszcze na bagażnik przychodzi torba Louisa yy, na przeciwdeszczówki, na jakieś tam yy, pierdoły takie elektroniczne. Natomiast jeśli chodzi o samą Hondę, no cóż, zmienione mam, yy, wydech mam na Dominatora, a dołożone są tutaj nakładki, nie ma żadnych manetek, to samo jest na zbiorniczek ten następny. Co, nie ma gmoli, kanapa standardowa, trochę boleję nad tą kanapą, bo ta kanapa naprawdę nie jest za, za wygodna. Były też pytania takie odnośnie kasków, jakich jadę. Ja używam osobiście dwóch kasków na co dzień i to jest Schuberth C trzy Pro i ostatnio nabyty Schuberth C pięć. Powiem szczerze, że nie wiem, w którym pojadę. Schuberth C pięć jest wyposażony w ten swój standardowy interkom, znaczy standardowy, dodatkowy, tak? Dodatkowo był do niego dokupiony. Natomiast ta C trzy, która już mi służyła wiele lat, którą możecie zaraz zobaczyć, Tak, ta cytrujeczka. Jest fajna taka, bo no dla mnie mega wygodny kask. Jestem przyzwyczajony do niego. On ma taką, jak widzicie, fajną, fajną szybę, taką niebieskie jakby lustro. Bardzo fajnie mi się z tym wizjerem jeździ. Zobaczymy, naprawdę. No, ciężko, ciężko mi się zdecydować na chwilę obecną, jaki i w jakim kasku pojadę. W każdym razie na pewno którymś z tych dwóch. No i to tyle z przygotowania tego motocykla. W motocyklu zostały wymienione przed wyjazdem tarcze hamulcowe, nowe klocki hamulcowe, olej e, zmieniony. Opona jeszcze powinna oblecieć Rumunię, nie jest jeszcze jest stan jakiś tam e, mocno zły, chociaż też nie jest w stanie bardzo dobrym. Także podejrzewam, że po Rumunii czeka mnie, czeka mnie zmiana tej opony. Naciągnięty łańcuch. W zasadzie można się pakować. Jeśli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania odnośnie motocykla, odnośnie tego, co zabieram na tą wyprawę, jak się pakuję, bo o to było najwięcej pytań, proszę śmiało pytać albo w komentarzach pod tym filmem, albo w wiadomościach prywatnych. Ja oczywiście postaram się na wszystkie jak najszybciej odpowiedzieć. Pozdrawiam, do zobaczenia, trzymajcie się, do następnego filmu.